Apokalipsa dzień po dniu. Dziesięć rogów. A dziesięć rogów, które widziałeś, to dziesięciu jest królów, którzy władzy królewskiej jeszcze nie objęli, lecz wezmą władzę jako królowie na jedną godzinę wraz z bestią. Apokalipsa, rozdział siedemnasty, wiersz dwunasty. Średniowieczne wizerunki Mojżesza bardzo często przedstawiają proroka z dwoma rogami na głowie. Wśród nich najbardziej znana jest rzeźba Michała Anioła w San Pietro in Vincoli, katolickim kościele w Rzymie. Niektórzy komentatorzy sugerują silny wpływ pogaństwa, które regularnie przedstawiało swoje bóstwa z rogami. Powszechnie wyjaśnia się to błędnym tłumaczeniem Księgi Wyjścia trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć w łacińskiej wersji Biblii, Wulgacie. Hieronim, tłumacząc właśnie na łacinę, oddał to jako cornuta esset facies Moisi, czyli twarz Mojżesza była rogata. Warto pamiętać, że hebrajski tekst zawierał jedynie zapis spółgłoskowy, bez systemu samogłosek tak zwanych nikut, dołożonych przez żydowskich uczonych Tory, zwanych masoretami, co najprawdopodobniej nastąpiło na przełomie siódmego i ósmego wieku. Pismo Święte podaje, że Mojżesz miał rozpromienioną twarz od chwały Bożej. Wyjścia trzydzieści cztery, trzydzieści. Zamieszanie powstało z powodu hebrajskiego słowa karan, które oznacza wypuszczać promienie lub promienieć oraz bliźniaczego słowa keren, czyli róg, zarówno zwierzęcy, jak i jako symbol władzy. To nawiązanie do władzy widzimy najwyraźniej w Księdze Daniela, gdzie róg został zdefiniowany jako król lub królestwo, Daniel siedem siedemnaście oraz siedem dwadzieścia trzy. Przypomnijmy, że czwarta bestia z siódmego rozdziału Księgi Daniela utożsamiana jest z pierwszą bestią z trzynastego rozdziału Apokalipsy. Dlatego niektórzy teolodzy łączą dziesięć rogów czwartej bestii, Daniel siedem dwadzieścia cztery, z dziesięcioma rogami bestii z dzisiejszego wersetu. Bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że liczba dziesięć pokrywa się z wcześniejszą częścią wizji apostoła Jana, w której narody świata jednoczą się z nierządnicą. Apokalipsa siedemnaście dwa. Liczba dziesięć często symbolizuje również pełnię lub całość. W tym sensie dziesięć rogów definiuje się jako wszystkie narody świata. Widzimy tutaj interesującą relację między bestią a tymi królami. Królowie, świeckie państwa otrzymują władzę tylko wtedy, gdy połączą się z Kościołem, gdy są z bestią.
Gdy Kościół i państwo zjednoczą się w tym uniwersalnym charakterze, wówczas dziesięciu królów otrzyma swoje królestwo. Nawiasem mówiąc, kiedy każdy naród, rząd i ustawodawca podąża za bestią, jakże łatwo będzie wprowadzić coś, czego próbowano kiedyś w Stanach Zjednoczonych, ale się nie udało. Globalne prawo niedzielne. Na szczęście jednak ten ogólnoświatowy rząd będzie miał krótki żywot. Jedna godzina czasu proroczego to piętnaście dosłownych dni, choć akurat różni badacze są zdania, że nie cały ten czas proroczy musi być zgodny z zasadą dzień za rok. W każdym razie znaczenie tego wersetu jest jasne. Wydarzenia dni ostatecznych przeminą w mgnieniu oka, a Syn Człowieczy przyjdzie o takiej godzinie, której się nie spodziewacie. Łukasz dwanaście czterdzieści. Czy zgodzisz się na wspólną modlitwę? Dziękuję Ci, Panie, za znaki czasu, które zachęcają mnie do czuwania i modlitwy, abym był gotowy na Twoje rychłe przyjście. Do dalszego studiowania Księga Habakuka, rozdział trzeci, wiersz czwarty. Księga Zachariasza, rozdział pierwszy, wiersze od osiemnastego do dwudziestego pierwszego. Apokalipsa, rozdział osiemnasty, wiersze dziewiąty, dziesiąty i siedemnasty.